Witam, Adam Kopeć z portalu Excel. Pytanie od widzów numer trzydzieści siedem. W nawiązaniu do pytania od widzów numer dwadzieścia jeden dostałem zapytanie, jak zrobić numerowanie dla grup w kolejności sprzedaży. Czyli na przykład, że największa sprzedaż dla grupy Wilk no to będzie numer jeden, później druga z kolei numer dwa i tak dalej. Można wykorzystać funkcję licz kropka warunki. I najpierw nasze pierwsze kryterium to jest zaznaczony cały obszar grupy. Naciskam F cztery i odwołanie nasze kryterium to po prostu będzie odwołanie do sąsiadującego wiersza, czyli tam jest pod spodem grupa Wilk, więc będziemy szukać grupy Wilk. To nasze pierwsze kryterium. Dalej nasze następne kryterium to jest po kolumnie sprzedaż, też sobie zalokujemy bezwzględnie F cztery i tym razem kryterium będzie, szukamy wartości większych od naszej tutaj wartości w kolumnie D, w kolumnie sprzedaży. Ta ma się ruszyć. Zamykamy sobie, zatwierdzamy wynik i kopiujemy w dół. Co tu widzimy? Że nasze wartości są zaniżone o jeden. Tak, tu mamy wartość wilk od zera. I widzimy, że tu jest ta największa wartość, więc tak naprawdę wystarczy dodać sobie tylko jedynkę i już mamy poprawną kolejność. Czyli ta wartość w tym wierszu jest czwartą z kolei dla grupy wilk, ponieważ wilk tutaj występuje tylko cztery razy, więc to jest wartość najmniejsza. A jeśli byśmy chcieli mieć właśnie taką kolejność od najmniejszych do największych, to tak naprawdę wystarczy skopiować tą formułę i podmienić jeden znak. Zamienić ten znak większości na znak mniejszości, zatwierdzić i skopiować w dół. Tak? Czyli tutaj wartość minimalna ma numer jeden, maksymalna ma już ten największy numerek, czy tutaj dla grupy wilk to jest wartość cztery. Tak właśnie można prosto sobie uporządkować wartości sprzedaży od najmniejszej do największej. Subskrybuj kanał po więcej porad i informacji na temat Excela.